No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy, omówienie mechaniki gry. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pogodzie oraz porom dnia. I zaczynamy od informacji, że w W B C trzy, e, może występować sześć różnych stanów pogodowych. Pierwszy z nich to dzień i dobra pogoda, czyli bez deszczu. Drugi dzień i deszcz. Trzeci noc i dobra pogoda, czyli bez deszczu. Czwarty noc i deszcz. Piąty dzień i burza z piorunami oraz szósty stan to noc i burza z piorunami. I ważna informacja, że yy, w, jeżeli chodzi o mechanikę gry, to deszcz to jest to samo, co burza z piorunami. Różni się tylko efektami dźwiękowymi i graficznymi. Czyli jeżeli chodzi o jakieś buffy, debuffy dla jednostek, dla bohaterów, to te dwa stany, czyli burza z piorunami i deszcz, niczym się nie różnią. Widzimy to tylko wizualnie, że pojawiają się pioruny i dźwięki piorunów. W grach multiplayer gramy z zaznaczoną opcją losowej pogody, tak więc yy, yy, ta pogoda jest generowana losowo i z tego, co zauważyłem, to yy, wszystkie, yy, wszystkie z tych sześciu stanów pogodowych, które wymieniłem, mogą wystąpić. I przygotowałem takie podsumowanie buffów i debuffów związanych z pogodą i porą dnia. I jeżeli chodzi o dzień, to on powoduje, że wysokie elfy dostają plus dwa do walki. I tutaj trzeba przypomnieć e, informacje, które były zawarte w materiale o klasyfikacji jednostek, o tagach. Należy pamiętać o tym, że plus dwa do walki otrzymują jednostki z tagiem e, wysokie elfy. Nie wszystkie jednostki z tej rasy. W dzień otrzymują także buff plus jeden do walki jednostki Srati oraz nieumarły ma zerową regenerację życia, czyli dostaje debuff. Jeżeli chodzi o noc, to jednostki z tagiem nieumarli, orkowie, mroczne elfy otrzymują plus dwa do walki.
Natomiast jednostki z tagiem ludzie, czyli imperium i rycerze, otrzymują minus jeden do walki w nocy i minus jeden do walki w nocy otrzymują także barbarzyńcy. Jeżeli chodzi o nieumarłych, to mają oni podwójną regenerację życia w nocy. Dobra pogoda, czyli bez deszczu i bez burzy, powoduje, że baśniowe istoty otrzymują plus dwa do walki, a leśne elfy plus jeden do walki. Natomiast deszcz, czyli zła pogoda, czyli burza, powodują, że demony otrzymują plus jeden do walki, a krasnoludy i leśne elfy otrzymują minus jeden do walki. Teraz będę omawiał, w jaki sposób można zmieniać porę dnia oraz pogodę. Pierwszy ze sposobów to jest poprzez zdolności budynków. I tak, rycerze mają budynek katedra, a w nim badanie obrządek świtu, który zamienia noc w dzień. Wymaga to nocy lub deszczu. I tutaj ważna informacja, że wszystkie mm, czary z budynków, z jednostek, z bohatera, które zamieniają noc w dzień, likwidują również deszcz i burzę. Czyli jeżeli mamy e, na przykład dzień i deszcz i rzucimy to badanie obrządek świtu, to zostaje nam dzień, ale znika ten deszcz albo znika burza. Natomiast jeżeli mamy na przykład noc i burzę, no to pojawia się dzień i dobra pogoda, czyli te wszystkie czary nie tylko zmieniają porę dnia, ale także likwidują burzę i deszcz. Druga rasa to nieumarły, posiada budynek Twierdzę Śmierci, w nim badanie Mroczną Cytadelę, no i, to, i ten czar rzucony powoduje zmianę dnia w noc. Wysokie elfy mają wieżę księżyca, tam badanie obrządek świtu i dzięki niemu możemy też zmieniać noc w dzień. Demon posiada iglicę błyskawic, w nim badanie wyzwanie burz, które pozwala wywołać burzę z piorunami. Oraz Srati posiada świątynię słońca, w nim badanie obrządek świtu i również zamienia noc w dzień.
Drugi sposób zmiany pogody i pory dnia to jest poprzez czary jednostek. Rycerze, u rycerzy Inkwizytor rzuca czar oczyszczenie, który zadaje obrażenia złym istotom oraz wprowadza dzień. U orków gobliński szaman rzuca czar światło-ciemność, który sprowadza dzień lub noc. Tu też ważna informacja, że w tym przypadku ten czar światło-ciemność, on może zmieniać albo z dnia na noc, porę dnia, albo z nocy na dzień, czyli dwukierunkowo. U leśnego elfa druid również ma czar światło-ciemność, czyli sprowadza dzień lub noc. I u mrocznych elfów czarownik posiada czar mroczna burza i zamienia dzień w noc oraz powoduje deszcz. I to jest właśnie taki, yy, można powiedzieć, wyjątek, bo tylko czarownik, czarownik jest jedyną jednostką w grze, yy, która może powodować ten deszcz. Trzeci sposób zmiany pogody oraz pory dnia to jest poprzez czary bohatera. I w magii leczenia mamy czar oczyszczenie, on zadaje pięćdziesiąt obrażeń od magii złym istotom i wprowadza dzień. Dostęp do tej magii ma bohater rasy Wysoki Elf oraz klasy Paladyn, Kapłan, Uzdrowiciel. W magii lodu mamy czar burza. On, ten czar zamienia ładną pogodę w burzę z piorunami i dostęp do tej magii ma bohater rasy Barbarzyńca oraz klasy Władca Żywiołów i Lodowy Mag. W magii iluzji mamy czar światło-ciemność, zamienia on dzień w noc lub noc w dzień i dostęp do tej magii ma bohater rasy Baśniowa Istota oraz klasy Arcymag, Iluzjonista i Złodziej. W magii natury mamy czar zmiana pogody. On pozwala zmienić porę dnia i pogodę na jedną z czterech możliwości. Pierwsza możliwość to dzień i ładna pogoda, druga możliwość to dzień i deszcz, trzecia możliwość to noc i ładna pogoda i czwarta możliwość to noc i deszcz. I dostęp do tej magii ma bohater rasy Leśny Elf oraz klasy Druid lub Łowca. I to jest y, najpotężniejszy czar, jeżeli chodzi o zmianę pogody i pory dnia, ponieważ tutaj możemy wybrać właśnie cztery różne y, stany pogodowe. Pojawiają się po prostu cztery ikony z opisem i wybieramy stan pogodowy, który nas najbardziej interesuje. W magii nekromancji mamy czar mroczną burzę.
który zamienia dzień w noc i sprowadza deszcz. I dostęp do tej magii ma bohater rasy nieumarły oraz klasy Lisz, Nekromanta lub Rycerz Śmierci. Czyli jak widać wśród bohaterów ten deszcz może można, ten deszcz można przywołać bohaterem z magią nekromancji, bohaterem z magią natury oraz bohaterem z magią lodu, bo tam też zmieniamy ładną pogodę w burzę z piorunami. Możemy również zmienić pogodę poprzez przedmioty bohatera. I tutaj wrzuciłem zdjęcie przykładowego przedmiotu. Jest to broń, która przy ataku ma pięć procent szansy przy trafieniu na rzucenie czaru oczyszczenie, więc również bohaterem nawet bez magii możemy teoretycznie zmienić tą pogodę, czyli zmienić porę dnia z nocy na dzień i zlikwidować deszcz lub burzę. Jeżeli chodzi o umiejętności bohatera związane z pogodą, nie ma tego dużo, znalazłem tylko jedną umiejętność, nazywa się ona Siła Cieni. Ona zwiększa walkę bohaterowi, ale tylko w nocy. I dostęp do tej umiejętności ma bohater klasy Lis, Lisz lub Zabójca. Podsumowując, rasy, które mogą manipulować pogodą poprzez budynki i jednostki, to są rycerze, nieumarli, wysokie elfy, demony, srati, orkowie, leśne elfy i mroczne elfy. Natomiast rasy, na które pogoda nie ma w ogóle wpływu, to są minotaury, ale tutaj w nawiasie napisałem, że za wyjątkiem gnoli, ponieważ gnole mają tak orków, więc orków będą dotyczyć buffy, debuffy tam związane z pogodą. Pogoda też nie ma wpływu na większość jednostek mrocznych krasnoludów, za wyjątkiem zjaw i cieni, ponieważ to są jednostki z tagiem nieumarłym. Na rój również pogoda nie ma żadnego wpływu oraz na rasę władca zarazy, ale za wyjątkiem guli, które mają tak jednostek nieumarłych, oraz kapłanów zarazy, którzy mają tak yy, ludzi.
Jeszcze na koniec wrócę do, do tej grafiki buffów, debuffów. Yy, jakie tutaj można wnioski sformułować? Yy, rzadko, yy, rzadko zwracamy uwagę w grach multiplayer na deszcz, a jak widać deszcz, demony będą jedyną rasą, dla których ta burza i deszcz będą dobrze działały, bo będą dostawały plus jeden do walki, więc jak mamy demona, to trzeba pamiętać o tym, żeby budować tą iglicę, opracować tam specjalne badanie i, i ten deszcz wprowadzać. Deszcz będzie zły dla krasnoludów i dla leśnych elfów, więc leśne elfy są rasą, która będzie dostawała debuffa przy deszczu, ale też dostają buffa plus jeden do walki przy dobrej pogodzie. Baśniaki mają plus dwa do walki przy dobrej pogodzie, więc jeżeli chodzi o ten deszcz i o burzę, no to jeżeli gramy baśniakami i leśnymi elfami, to musimy dbać o dobrą pogodę, musimy likwidować różnymi czarami ten deszcz i burzę. Natomiast jeżeli chodzi o złe rasy, takie jak nieumarły, ork, mroczny elf, no to wiadomo, że dla nich ta noc jest najlepsza, bo mają plus dwa do walki, a wszystkie rasy tak zwane ludzkie, czyli jak barbarzyńcy, imperium, rycerze mają debuffa w nocy. No i w dzień też dużego buffa mają wysokie elfy, no i srati, bo jak wiemy, jaszczurki lubią słońce, więc jeżeli chodzi o dzień, no to, to najważniejsze jest utrzymywać ten dzień, jeżeli gramy właśnie wysokimi elfami, bo mają aż plus dwa do walki. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli znaleźliście jakieś nieścisłości, piszcie w komentarzach. Możecie też pisać w komentarzach, jaki byście chcieli następny materiał z mechaniki gry, jaki temat Was interesuje.